Działa czy nie działa? Działa.
Chyba działa.
Cześć Marcin.
Cześć Maćku.
Cześć ludzie wszyscy przemili. Witamy dzisiaj Was i dziś spotykamy się, aby Marcin podsumował, porozszerzał i popogłębiał pewien aspekt horyzontu lidera, który to produkt jest podzielony na wyspy.
Mhm.
Dostajecie mapę, panowie Marcin i Kuba was nawigują po tej całej mapie i podróż liderska odbywa się w postaci właśnie wysp, które grupują tematycznie różne lekcje pomieszane w całej agendzie, w całej tej podróży. Wysp jest osiem. Którą wyspę, Marcin, wybrałeś sobie na dziś?
Przewodzenie ludziom.
Brzmi groźnie. Znaczy w sumie, nie gro-, brzmi odpowiedzialnie, o tak. Przewodzenie ludziom, czyli generalnie to po, po, podstawa liderstwa.
Może odpowiedzialnie.
Od razu komunikat, że jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to dawajcie od razu znać, będziemy tu na bieżąco je nie adresować, będziemy na bieżąco się nimi zajmować.
Podstawa liderstwa.
A póki co, jakbyś tak, Marcin, miał z-, w-, taką esencję wyciągnąć ze wszystkich tych lekcji oraz ze swoich doświadczeń, jeśli chodzi właśnie o aspekt przewodzenia ludziom, to co byłoby najważniejsze? I z jakimi problemami może się liderka czy lider mierzyć, szczególnie na początku swojej drogi, a także później?
Najważniejsze było... No właśnie, wydaje mi się, że na, najważniejsze na początku jest ten przeskok, bo zupełnie inną rolę masz w organizacji, gdy jesteś specjalistą, gdy jesteś devem, a zupełnie inną, gdy jesteś team liderem i zaczynasz zajmować się zespołem. Po prostu co innego zaczyna być ważne. Kiedyś ważne było to, co zrobisz swoimi rękoma, teraz jest ważne, co twój zespół zrobi swoimi rękoma, a ty masz im zrobić do tego fajną przestrzeń, więc to jest inna perspektywa, nawet jeśli nadal kodujesz, a pewnie tak będzie, bo rzadko kiedy team lead to jest ktoś, kto, kto, kto już nic, nic własnymi rękoma nie robi, no to dochodzi ten drugi aspekt i, i, i z tym się wiążą jakieś trudności albo po prostu rzeczy, które warto przegadać, żeby sobie zdać z nich sprawę. I, i rzeczywiście, tak jak mówiłeś, Maciek, mamy całą wyspę, cały taki chapter, rozdział poświęcony na ten temat, no bo jest naszym zdaniem po prostu super, turbo, ekstra ważny i ciężko byłoby być liderem, nie patrząc na te, nie patrząc na te rzeczy. Trochę się w ogóle jeszcze powiem, że ta idea spotkań poświęconych potencjalnie jakby konkretnym wyspom wzięła się z tego, że, że, że wiecie, no robimy wszystko, żeby tam jak najgłębiej, jak najszerzej opowiedzieć wszystkie aspekty, no ale zawsze uczestnicy mają jakieś pytania, jakieś case'y i właśnie po to też jest społeczność na Discordzie podczas całego Horyzontu Lidera, a my tam jesteśmy też codziennie, żebyśmy mogli sobie na bieżąco te rzeczy obgadywać. Więc jeśli dzisiaj macie jakieś pytania, to, to śmiało pytajcie. Chętnie poświęcimy tą godzinę na, rozwalanie waszych tematów, a jak nie, to ja sobie będę opowiadał o tym, co jest w horyzoncie, może was to jakoś natchnie.
Makes sense. Czy ja to chcę zrobić? Co chcę zrobić? O, udaje się? Uda się, o właśnie, oto mapa horyzontu.
Okej. No widzisz, to jest taka dosyć duża, dosyć duża wyspa i taka, bym powiedział, dosyć centralna.
I teraz o tu. Ile, słuchajcie, pracy poszło w projekt tej mapy, to o Boże. Ale efekt jest warty tej pracy właśnie. Więc tak, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście aż lekcji zebranych pod tą wyspą, bo, bo no to jest bardzo, bardzo istotny aspekt bycia liderem.
Tak.
Czy bycie liderem koniecznie wiąże się z byciem menedżerem, szczególnie w I T, czy, czy, czy nie?
Czy bycie liderem wiąże się z byciem menadżerem? Pewnie nie. Pewnie, pewnie zanim zostaniesz menadżerem i zanim dostanie, no bo menadżer to jest taka oficjalna łatka, prawda? Ktoś ci mówi, jesteś teraz, jesteś menadżerem, teraz masz zespół, prawda? Ale jak myślimy w ogóle o tym, kim jest lider, no to to tak naprawdę jest ktoś, kto może być na każdym poziomie organizacji, po prostu mieć na tą organizację duży wpływ i też wpływać na innych ludzi, bo na, na tym polega leadership. W związku z czym wydaje mi się, że nie musisz czekać na to, aż ktoś ci, wiesz, oficjalnie powie, teraz to możesz być liderem, tylko możesz to robić w każdym dowolnym momencie. Dlatego też i horyzont jest dla liderów, i dla tych, którzy chcą być liderami, i dla tych, którzy niedługo się staną i tak dalej, bo, bo tak naprawdę mówimy tu o umiejętnościach, które się przydają każdemu, nawet jeśli to zarządzanie ludźmi nie jest twoim jakimś wielkim marzeniem.
Okej. Okay. Więc przechodząc do tych aspektów najważniejszych i powiedziałeś, że to jest duża zmiana polegająca na tym, że twoja rola się zmienia, więc pewnie stosunek z ludźmi też się zmienia. Skoro teraz jest cała wyspa poświęcona przewodzeniu ludziom, no to wcześniej wychodziło sobie na kepsa, fajeczkę czy wieczorem browarka, a teraz co?
Tak, właśnie. Myślę, że czasami się nadal wychodzi na browarka, nie? Ale myślę, że trudność polega na tym, że kiedyś się wychodziło na tego browarka i obgadywało się z innymi swojego szefa, a teraz się samemu jest tym szefem i to właśnie ciebie obgadują, jak już pójdziesz do domu zmęczony jako, jako szef, że rzeczywiście jakoś dynamika się zmienia. No nie ma, nie ma co ściemniać, nie? W sensie nadal można mieć fajne relacje w zespole. Ja znam masę liderów, którzy mają bardzo fajne relacje ze swoimi teamami, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby tak się właśnie działo, ale no coś się zmienia, no już nie jesteś jakby na, na równi z resztą, jesteś tro-, trochę wyżej, Masz jakieś oczekiwania, dajesz jakiś feedback, w sensie feedback mogłeś dawać też w górę wcześniej, nie? Ale no, ta dynamika się zmienia i, i, i może już nie będziesz częścią wszystkich plotek i może powstanie jakaś grupa na Slacku, na której ciebie nie będzie, więc to na pewno trzeba wziąć pod uwagę. Ale o tym też mówimy podczas Horyzontu, bo mówimy, co zrobić, żeby nie być liderem samotnym, co zrobić, żeby sobie budować fajne relacje wokół swojego zespołu, bo pewnie jakimiś tematami nie będziesz mógł czy mogła się już dzielić ze swoim zespołem. Co zrobić, żeby po prostu nie stać się takim samotnym jakby jedynakiem, który miał zespół, a teraz to już jest taki pojedynczy i nie ma z kim się właśnie napić piwa. Więc, więc tak, no zmienia się to, ale, ale myślę, że to jest kwestia jakiegoś fajnego nawigowania tym, a nie jakiegoś czegoś, z czym nic się nie da, prawda, zrobić. No.
Jak byś zdefiniował to przewodzenie, które jest motywem nomen omen przewodnim?
Nomen omen przewodnim przewodzenie. Wiesz co, ja to tak definiuję, że wracając do tego, co powiedziałem na początku, nie? Że lider to nie jest ktoś, kto dowozi sam, nie? Tylko to jest ktoś, kto tworzy jakieś warunki, w którym, w których inni mogą dowozić. Czyli ja lubię, jak myślę o sobie jako liderze, to myślę o sobie jako o kimś, kto, kto chce moim współpracownikom, ludziom w moim zespole zrobić fajne, fajne warunki do tego, żeby mogli dobrze pracować. Czyli żeby im nikt nie zawracał głowy, żeby nie mieli jakichś wrzutek, albo żeby mieli ich jak najmniej, żeby nie musieli się skupiać na rzeczach, które nie dowożą wartości, tylko żeby mogli po prostu robić robotę. A ja sobie jakby trochę czyszczę im, czyszczę im przedpole. No ale zrobienie warunków, czy jakiejś takiej fajnej przestrzeni, wiesz, bezpiecznej, gdzie można gadać, zadawać pytania, kontestować, dyskutować i tak dalej, no to, to, to nie wystarczy. Jeszcze jest ważne, żeby wskazać temu zespołowi jakiś kierunek. I wtedy się zaczyna to przewodzenie, bo ty idziesz w jakąś stronę, jakby przewodzisz im, otwierasz im jakiś, jakiś kolejne, wiesz, jak się grało, nie wiem, Settlersów kiedyś, to się otwierało kolejne kawałki mapy. No to tak trochę myślę o tym, tak myślę o tym przewodzeniu. I teraz clue jest w tym, żeby zespół miał cel. Bo jeśli zespół nie ma celu, to nie jest zespołem. Jakby z definicji zespół to jest grupa ludzi, która ma jakiś cel. Jeśli masz grupę ludzi, którzy tylko do ciebie raportują, ale mają jakieś zupełnie rozbieżne cele, no to z mojej perspektywy to jest po prostu jakaś zbieranina ludzi.
a nie, a nie zespół. Zespół to jest tak jak drużyna piłkarska, może trochę różne rzeczy robią ludzie w ramach drużyny piłkarskiej, ktoś jest pomocnikiem, ktoś jest obrońcą, ktoś jest napastnikiem. Tak samo może być w teamie, w robocie, ale jednak wszyscy jakoś tak ze sobą współpracują, żeby strzelić tą bramkę, bo wiedzą, gdzie ta bramka jest, nie? Jakby nie wiedzieli, gdzie jest ta bramka, to było im strasznie ciężko osiągnąć właśnie cel, no bo by nie wiedzieli, jak ten cel osiągnąć. Tak samo jest po prostu z zespołem, nie? W związku z czym rolą lidera jest z mojej perspektywy zastanowienie się, co my tu tak naprawdę razem robimy. Bo jeśli jesteśmy zespołem, to robimy coś razem. Oczywiście, że tam jest taka dynamika, nie? To jest, nazywamy to rytmem zespołu i mogę o tym więcej potem powiedzieć. Jest taka dynamika, że no nie, nie robimy wszystkiego razem, nie? Jakby każda praca w zespole jest jakimś miksem pracy zespołowej i pracy indywidualnej, i zespołowej i indywidualnej i to sobie tam pulsuje, nie? Ale jest ten kawałek pracy, pracy zespołowej i teraz jeśli ta praca ma pójść w jakimś konkretnym kierunku, no to właśnie musimy znać ten kierunek i to jest właśnie rola lidera, żeby ten kierunek był, bo gdy tego nie ma, a powiem wam, że nie ma tego zaskakująco często, to, no to, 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 to ludzie biegają, biegają w różnych kierunkach, to nie jest za bardzo efektywne. Ktoś na to patrzy, mówi, o, musimy mieć więcej ludzi, więc ściąga więcej ludzi, ci ludzie nadal nie znają kierunku, więc biegają jeszcze w większej liczbie kierunków i robi się jeszcze jeden wielki pieprznik. W związku z czym to jest właśnie ta rola lidera, żeby popatrzył na tych ludzi i zadał im pytanie, czy wiecie, co my tu robimy, czy wiecie, po co my tu jesteśmy. Jeśli on tego nie wie sam, ten lider, no to po to jest liderem, żeby pójść wyżej w organizacji, nie wiem, do swojego menadżera i powiedzieć, słuchaj, ja muszę tych ludzi zogniskować wokół czegoś, jeśli oni mają być zespołem, jeśli mają być zaangażowani, no to ja potrzebuję im dać jakiś cel, tak? Potrzebujemy, jeśli wrzucamy z backlogu kolejne, nie wiem, storki, to musimy wiedzieć, o czym są te storki i po co my je właściwie robimy, żeby to nie było takie durne po prostu klikanie, tylko chcemy coś osiągnąć. Ta nasza praca ma coś tam dowieść i jeśli mamy taki wspólny cel, to po prostu to zaangażowanie jest dużo, dużo większe. Też można wtedy liczyć na trochę więcej myślenia w tym zespole, nie? Czyli tak jak mówiłem wcześniej, że budujemy fajną przestrzeń jako liderzy, no to to jest też o tym, żeby ta przestrzeń była taka możliwie, ja to nazywam samobieżna, taka możliwie samoorganizująca się, żebym ja nie musiał być tym liderem, który wszystko pokazuje palcem, który wszystko wymyśla, który wszystko każe, tylko mogę liczyć, że ludzie, którzy wiedzą, moi współpracownicy wiedzą, co my chcemy osiągnąć, mogą też wymyślać swoje rzeczy, mogą zauważyć jakieś rzeczy, które nie działają, mogą podrzucać jakieś pomysły, czym się mamy zająć w kolejnym, w kolejnym kroku. Ja mam na to taką metaforę, która, która wpada dosyć, wpada dosyć często w horyzoncie i to jest metafora o skrzyżowaniu i o rondzie.
I mówię w niej o tym, że można sobie wyobrazić, że zarządzasz zespołem tak, jakby jeździł po skrzyżowaniu, albo tak, jakby jeździł po rondzie. I co to znaczy? Jak jeździ po skrzyżowaniu, to znaczy, że na środku tego skrzyżowania musi stać jakiś policjant. Okej, z czasem zastąpiony przez sygnalizację, ale wiesz, o co mi chodzi, nie? Stoi jakiś policjant na środku i ma- macha tą policyjną pałką, czy tam lizakiem, czy co tam jest, nigdy nie wiem.
Mhm.
I wiesz, decyduje, nie? Mówi, ty zjeżdżasz ze skrzyżowania, ty wjeżdżasz na skrzyżowanie, ty trochę w lewo, ty trochę w prawo, ty szybciej, ty wolniej i wszystkim musi sterować, nie? Alternatywą dla tego jest rondo, oczywiście z jakimiś ograniczeniami tej metafory, ale jest rondo, gdzie sobie stajesz na środku tego ronda i to nie jest tak, że tam zakładasz rękę na rękę i już nic nie robisz, ale przyglądasz się, jak ludzie jeżdżą po tym rondzie, jak ten twój zespół jeździ po tym rondzie. Tu już nie potrzeba świateł, nie potrzeba policjanta, tylko po prostu patrzysz, jak oni jeżdżą i dostosowujesz to rondo, jego kształt, nie wiem, liczbę zjazdów, wjazdów, liczbę pasów, nie wiem, tam są teraz jakieś hybrydowe ronda i tak dalej, nie znam się na tym, ale generalnie starasz się tak jakby do, dopieścić, dopieścić tę, tę przestrzeń, żeby po prostu ludziom się dobrze po tym jeździło, a nie żebyś ty był potrzebny do każdej, wiesz, jednej decyzji. Jeśli zespół nie ma żadnego kierunku, no to nic nie zrobi, póki ty nie pokażesz palcem, że ma coś robić. Natomiast jeśli dasz kierunek, który jeszcze będzie angażujący dla ludzi, ludzie się nim zajarają, powiedzą, wow, to będzie fajne, jak to zrobimy, to masz szansę na większą taką proaktywność ze strony tych ludzi. Czyli masz szansę na to, że oni coś zaczną robić sami, a nie ty będziesz musiał ze wszystkim biegać. Więc długa wypowiedź, ale tak bym powiedział, że o tym jest przewodzenie.
Mhm. Mówiłeś o kierunku i o celu. Jaki może być kierunek inny niż ku końcowi implementacji projektu albo cel inny niż realizacja projektu? Są jakieś do wyboru? Jakieś menu, z którego można sobie wybrać kierunki czy cele?
Wiesz co, nie wiem, czy każdy projekt to jest, czy, czy, czy każdy projekt ma taki jasny koniec, nie? W sensie, jak, jak sobie pomyślę o swoich różnych produktach, to, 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 to nie było tam takiego hasła, że, że idziemy do końca, tylko raczej, że rośniemy i rozwijamy, nie? Czyli jak mam na przykład, dam taki przykład Fixly kropka p l, to jest moje dziecko sprzed wielu, wielu lat w ramach grupy O L X. I tam, jak pytasz o cel, kierunek, mieliśmy cel, żeby ten biznes rósł. To jeszcze nie była faza monetyzacyjna, my nie zarabialiśmy na tym biznesie, tylko chcieliśmy, żeby po prostu rósł i coraz więcej ludzi z niego korzystało. I wymyśliliśmy sobie, że takim sposobem na to, żeby biznes rósł, albo takim celem, który będzie świadczył o tym, że ten biznes rośnie, będą gwiazdki, czyli oceny.
Czyli to, ile ocen klienci dają usługodawcom na naszej platformie. Czyli dla tych, którzy nie znają Fixly, przychodzisz na platformę, mówisz, że chcesz, żeby ktoś ci skosił trawnik, pan Łukasz przyjeżdża i kosi ci trawnik, ty mu dajesz gwiazdki, czyli jakby dziękujesz mu za wykonaną usługę. Oczywiście płacisz mu hajs, nie? Ale oprócz tego dajesz mu, dajesz mu ocenę. W związku z czym w zespole mieliśmy gwiazdki, to był nasz cel i to było coś wokół, zjednoczył się cały zespół. I dzięki temu potem jak siadał jakikolwiek zespół w ramach Fixly, zarówno ten technologiczny, jak i obsługi klienta, albo performance'owy, albo produktowy, albo analityczny, no, którykolwiek, to wszyscy widzieli, że na końcu dnia ważne są te gwiazdki i że w ten sposób mierzymy nasz sukces. W związku z czym, jak ktoś miał do wyboru spędzić sprint na kodowaniu czegoś, co nie wpłynie na gwiazdki, albo na kodowaniu czegoś, co te gwiazdki zwiększy o, nie wiem, dziesięć procent, to wybór był prosty. Oczywiście tam są jakieś takie niuanse, nie? Czasem masz jakiś dług technologiczny i tak dalej, musisz, nie możesz pchać tylko tych gwiazdek, musisz tam zadbać o, o, o to, żeby to się nie rozsypało po drodze. Ale w sytuacji, gdy był space, to był nasz, to był jakby sposób, w jaki priorytetyzowaliśmy nasze decyzje. Czyli ważne jest to, żeby ten cel, o którym y, mówimy dzisiaj, akurat teraz, to nie było tak, tylko takie coś, że wiesz, że my sobie usiądziemy na warsztat, y, posiedzimy trzy godziny, wymyślimy jakiś zajebisty cel, potem go, nie wiem, przylepimy na ścianę, potem pójdziemy do domu, on spadnie, nikt nie zauważy i, i tyle, nie? Tylko że tak naprawdę jedynym sensem posiadania celu to, to jest wtedy, kiedy wykorzystujemy go na co dzień, żeby jakoś ogniskować naszą robotę w danym kierunku, żeby sprawiać, że nie rozwalamy się na sto różnych właśnie stron i ci zrobią to, a ci zrobią tamto, a tamci zrobią jeszcze co innego, tylko że mamy właśnie jakiś taki jeden prosty sposób patrzenia na to, co warto w tym zespole robić, a, a czego nie. Dzisiaj, dziś, dzisiaj miałem taką konsultację produktową z chłopakiem z takiej firmy, powiedziałbym, marketingowo-technologicznej, gdzie właśnie chcą sobie budować strukturę bardziej produktową. I właśnie rozmawialiśmy o tym, że ich problemem jest to, że ten zespół robi w lewo, ten zespół robi w prawo, jakby wszyscy jakoś dowożą wartości, ale nikt nie rozumie, czy to jest najlepszy sposób na dowożenie tej wartości, bo nikt tego nie mierzy. No i nikt się nie upewnia, że to jest rzeczywiście jakiś spójny, e, spójny kierunek. Więc, więc pewnie, pewnie są projekty, gdzie, gdzie celem jest po prostu jakby zakończenie, nie, tematu, ale akurat w takich mm, obszarach, nie wiem, e-commerce'owo, marketplace'owych, w których ja dosyć dużo siedziałem, to tam było zawsze No, albo celem był wzrost, albo celem była kasa, ale to niekoniecznie był koniec, jeśli to ma sens dla ciebie.
Okej. To Paweł pyta, mówię, żeby się nie rozdrabniać i nie robić wielu rzeczy na raz, że jedni to, drudzy tamto, a Paweł pyta, jaki, jak kierunek ma się do pracy nad wieloma projektami jednocześnie? Gdzie siłą rzeczy różne produkty, to różne projekty, to różne też i no, cele, różny etap rozwoju i różne prawdopodobnie techniki podejścia i środowiska.
Jasne, no to wtedy trzeba sobie zadać pytanie, no, na, na ile ta grupa ludzi, która, no bo rozumiem, że mówimy o jakiejś grupie ludzi, która, nie wiem, raportuje do, do kogoś, do jakiegoś jednego menadżera, no i z tej perspektywy oni są zespołem, ale no jeśli pracują na różnych produktach, w różnych technologiach, no to z mojej perspektywy nie są do końca zespołem, bo, bo robią różne, różne rzeczy i nie strzelają gola do tej samej bramki, nie? Czyli nie są jedną drużyną, która ma wspólny cel, tylko tak jak zauważasz, mają różne cele, nie? Ci to chcą strzelić gola do tej bramki, ci to chcą rzucić piłkę do tego kosza, a tamci, nie wiem, brakuje mi już metafory, nie? Ale zrobić coś innego. I jasne, rozumiem, że, że taka może być charakterystyka waszej pracy, ale fajnie było, że jak widzimy, że jest grupa ludzi, która jednak idzie w tym samym kierunku albo zajmuje się tym samym produktem, zajmuje się tym samym projektem, tej samej technologii i tak dalej, to fajnie im coś takiego znaleźć. To teraz oczywiście nie będziemy szukać na siłę, wiecie, jednego celu dla trzech ekip, które robią trzy różne rzeczy, no bo to jest, nie chodzi o jakieś, wiecie, takie, taką sztukę dla sztuki, nie? Nie wiem, to jest jasne, co, co wyjaśniłem, Maciek? Jak myślisz?
Mi się wydaje, że po prostu to jest trudne, tak? I że nie da się tego pogodzić. Jakbym tak skondensował.
W tym, w tym wypadku nie da się tego pogodzić, nie? Czyli czasami jest tak, że mamy na przykład yy, firmę, która robi trzy produkty i mimo wszystko, też mam taki case w swoim ży- życiu doradczym, mimo wszystko te produkty były tak podobne, że byliśmy w stanie znaleźć wspólny mianownik i znaleźć jeden cel, który był celem dla rozwoju wszystkich trzech produktów. Bo te trzy produkty miały taki wspólny kawałek, który można było mierzyć w każdym produkcie trochę inaczej, ale na koniec dnia mogliśmy sumować wysiłki trzech zespołów i patrzeć, jak jako firma posuwamy się do przodu. No ale wtedy się udało, nie? Jakby to były trzy zupełnie inne produkty, jeśli jest jedna firma, która robi, nie wiem, dachówki, sadzi trawniki i myje okna, no to to jest tak różne, że, że w mojej głowie nie jest do końca jednym zespołem, może jest jedną firmą, ale wtedy bym sobie pomyślał, że są ludzie, którzy zajmują się oknami i to, nie wiem, mają jakiś cel pod tytułem, nie wiem, liczba metrów kwadratowych umytych okien, inni walą dachówki i oni mają tam liczbę metrów kwadratowych postawionej dachówki czy położonej dachówki, a ktoś tam jeszcze co innego, nie? Czyli po prostu nie robimy z, nie robimy z ludzi na siłę zespołu. Zespół to jest naprawdę grupa ludzi, która idzie w jakimś kierunku. Jeśli idzie w trzech różnych kierunkach, to, to ja bardziej upatruję w tym trzech zespołów.
Okej. Mikke pisze, jak wyznaczyć cele zespołowi w korpo, która nie ocenia zespołów na podstawie osiąganych rezultatów? I dalej. Na przykład zarząd średniego szczebla koncentruje się wyłącznie na metrykach technicznych, takich jak liczba linijek kodu, które każdy zespół dodaje do repo. <laughs> To w sumie śmieszne. Nie dość, że to trafi, tragiczne wskaźniki do mierzenia wydajności, to zespoły pracują również na jednym repo bez wyraźnych obszarów produktu, które poszczególne zespoły mogłyby wyłącznie posiadać.
Ja zawsze w takich momentach lubię mówić, że nie jestem cudotwórcą. E, nie, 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 nie wiem, co mam ci powiedzieć. Wiesz, jakby rozmawiamy dzisiaj trochę o leadershipie, o tym, jakby chcieliśmy z Kubą pokazać taki dobry leadership w horyzoncie lidera. To, co my uważamy za, za, za leadership, który ma sens. To jest taki leadership właśnie, gdzie się przewodzi ludziom. Przewodzi się tym ludziom, żeby, żeby byli zaangażowani, żeby im się dobrze pracowało i żeby efekty były z tego dobre. No jeśli ktoś na górze ma taką fantazję, żeby liczyć linijki kodu dodane do repo, no to trochę bez komentarza, nie? To ja bym się po prostu albo próbował to zmienić, znaczy ja albo bym próbował to zmienić, albo próbowałbym zmienić firmę, nie? W sensie miałbym tak, tak zupełnie wprost, nie? W sensie może inaczej, no po prostu nawet w słabych firmach jesteś w stanie fajnie zarządzać zespołem i stworzyć zespołowi fajne warunki, tak żeby twojemu zespołowi było trochę lepiej niż innym zespołom. I to, jak ta firma działa.
Jeśli miernikiem jest liczba kodu, jest liczba linii kodu w repo, to bierzesz Claude Code, nakurwiasz siedemset miliardów linii kodu, bierzesz wszystkie bonusy i idziesz gdzie indziej.
No właśnie, to chciałem powiedzieć, że jeśli pewien poziom debilizmu zostaje przekroczony, no to, cię, to ciężko jest być tym liderem. No i wtedy pytanie, czy nie szkoda życia, no. Tak wprost.
Ale jest też tutaj u nas druga wyspa, która nazywa się na górze ambasador zespołu. I ambasador zespołu z kolei robi co? On reprezentuje zespół w całej organizacji. Więc przewodzenie ludziom to jedno, ale z drugiej strony rolą takiego lidera być może jest próba, bo pewnie może się nie udać w wielu przypadkach, próba no, zmiany tego, tego odgórnego podejścia, tak?
No tak, tak, dlatego nie mówiłem, że od razu jakbym to usłyszał, to bym rzucił kwitem i spieprzył, tylko bym podjął jakąś próbę. No pewnie biorąc pod uwagę, jak głupie jest to podejście, to pewnie nie podejmowałbym tych prób jakoś szalenie dużo, ale na pewno bym spróbował, nie? Tak jak mówisz, no wiele razy jest tak, że jakiś zarząd na górze, sam w takich zarządach byłem, wymyśla coś głupiego i pewnie ja sam też nieraz coś głupiego wymyśliłem Ale no ja akurat lubiłem, jak coś do mnie ktoś przyszedł i powiedział, słuchaj, to można było wymyślić trochę inaczej. Wiem, że nie wszyscy to lubią, ale chociaż warto spróbować, nie? Warto po prostu zapukać i powiedzieć, słuchajcie, albo, albo to, co mówił trochę Maciek, nie? W sensie zapuścić coś, co wygeneruje miliard tych linijek kodu i powiedzieć, no dobra, zobacz, widzisz, zrobiłem to, to nie jest dobry miernik. To nie jest dobry miernik. Czy mogę ci zasugerować?
Pokazanie, co nie? Że to proszę, pokazanie naoczne, żeby ta osoba sama doszła do wniosku, czy te osoby, że to jest po prostu bez sensu, no bo szczególnie w dzisiejszych czasach naprawdę jest.
Tak, tak, tak. No potrafię sobie wyobrazić taką scenkę, że idziesz i do tego szefa i mówisz, słuchaj, czy naprawdę chcesz, żeby to był cel? Tak, chcę, żeby był cel. No i nie wiem, odpalasz jakiś skrypt przy nim na, na, na kompie, nie wiem, czy skrypt to jest dobre słowo, nie? Ale tam po prostu on generuje miliard tych linijek, mówisz, no to masz, to ja poproszę bonus, no. I wtedy on raczej poczuje, że to jest bez sensu, no.
O.
Tak lubię myśleć, no.
Mike pisze, że zespół z Indii miał lepszy pomysł i kopiują kod źródłowy bibliotek, zamiast instalować te biblioteki. No, jeżeli nawet to nie przekonało tych, ty, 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 tych osób, że to jest bez sensu, to, to ja nie wiem. To ty kopiuj te kopie.
Słuchajcie, no, w wielu organizacjach, zwłaszcza w dużych korporacjach, zdarza się, że ktoś wymyśli coś głupiego, no i warto jest poświęcić trochę czasu, żeby to naprostować. Może też nie wychodzić z założenia od razu, że ktoś jest jakimś strasznie zdebilałym debilem, tylko że może się pomylił, albo o czymś nie wiedział, albo nie pomyślał. No tak każdemu nam się zdarza, nie? Oczywiście, jeśli ktoś...
Albo tak się robiło czterdzieści lat temu i tak zostało po prostu.
Nie wiem, a tak się robiło czterdzieści lat temu?
No, linijki kodu były jakimś tam wyznacznikiem kiedyś. Może nie tyle produktywności, co może jednak.
Okej. Okej. Na pewno to, co mówi Maciek, rolą, rolą lidera jest nie tylko przewodzenie zespołowi, ale też upewnianie się też, że ten zespół jakoś fajnie ląduje w ramach większej organizacji, nie? W związku z czym czasami jak się mierzymy z jakimiś głupotami, to, to naszym celem jest to, żeby, no, żeby jakoś spróbować to zmenedżować, no, chociaż, chociaż spróbować, no, w jakiś sprytny sposób.
Okej. Okay. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Zadawajcie, jeśli tak. A jak nie, to będziemy tę wyspę zamykać w taki oto sposób. Zapraszamy Was serdecznie na Horyzont Lidera, horyzont lidera kropka p l, którego właśnie zaczynamy teraz drugą edycję i dużo materiału fajnego na Was czeka.
Jest fajnie.
Mika jeszcze pisze, że dziękuję za odpowiedź i pcha do, do, do góry, ale ciężko w skostniałej organizacji o szybkie zmiany. No to na pewno. Chciałem się upewnić, czy to jedyna droga. Pewnie nie jedyna.
Nie no, druga jest droga, żeby odejść, no ale jak się chce coś zmienić, to trzeba tak trochę poprzepychać. No, czym bardziej skostniała organizacja, tym więcej czasu to zajmuje po prostu.
Na którymś spotkaniu horyzontowym mieliśmy temat, jak jeszcze byliśmy we trójkę też z Kubą, mówiliście o zmianie organizacji od, dol, od dołu, jak dobrze kojarzę.
Mhm. Mhm.
W archiwum Horyzontu jest nagranie z tego na pewno, tam prawdopodobnie można poszukać głębiej, co w takich sytuacjach.
Tak. Tak, tam było dosyć dużo fajnych przykładów, więc zachęcamy i polecamy.
No i gitara. To dziękuję bardzo, Marcin. Dziękujemy Wam dzisiaj za uwagę. Zapraszamy do Horyzontu i życzymy miłego wieczorka dalej.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.
Na razie.